W momencie, kiedy nagrywamy tę rozmowę, system Express Elixir zaliczył rekord sto tysięcy transakcji w ciągu jednego dnia. Co to oznacza?
To oznacza, że także w Polsce płatności natychmiastowe stają się coraz bardziej powszechne. To zjawisko widzimy także w innych krajach, choć nasz kraj jest tutaj jednym z pionierów i od wielu lat rozwijamy właśnie usługi w zakresie płatności natychmiastowych, czyli takie, które z jednego na drugi rachunek bankowy trafiają w ciągu sekund.
System Elixir istnieje już dwadzieścia pięć lat.
Tak, to prawda, że system Elixir, który jest w tej chwili największym systemem płatności funkcjonującym w Polsce, o skali jego działania świadczy to, że w ubiegłym roku przetworzył ponad jeden przecinek osiem dziesiątych miliarda płatności o wartości trudnej do wyobrażenia, bo jest to ponad pięć bilionów złotych. Funkcjonuje już od dwudziestu pięciu lat, tak jak i inne elementy infrastruktury finansowej, został na początku lat dziewięćdziesiątych uruchomiony.
A zwykły klient sektora bankowego co zawdzięcza właśnie systemowi Elixir?
Zawdzięcza bardzo wiele. Wiele osób nie uświadamia sobie faktu, że wysyłając przelew z jednego banku do drugiego, te przelewy są właśnie realizowane przez K I R w systemie przede wszystkim Elixir, coraz częściej także Express Elixir.
Przez wiele lat Polska była krajem w Unii Europejskiej czy w Europie, takim krajem, w którym przelewy były dokonywane w ciągu jednego dnia. Wiele państw, nawet zachodniej Europy, nie miało takiej możliwości.
To prawda, w momencie uruchomienia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku system Elixir był bardzo nowoczesny, nie tylko w skali kraju, gdzie w ogóle sama formuła dokumentu elektronicznego była nowatorska, ale także w skali światowej. Dzięki trzem sesjom dziennie, dzięki wykorzystaniu podpisu elektronicznego było to rozwiązanie, które plasowało nas naprawdę w czołówce światowej i dzięki temu od samego początku polscy klienci mogli się cieszyć możliwością szybkiego przelewania pieniędzy w trakcie dnia dzięki tym właśnie trzem sesjom dziennie.
A jaka jest różnica między systemem Express Elixir a zwykłym Elixirem?
System Elixir jest systemem sesyjnym, czyli w dni robocze od poniedziałku do piątku realizuje po trzy sesje dziennie, w ramach których wymieniane są płatności międzybankowe.
Natomiast system Express Elixir jest systemem działającym non-stop przez wszystkie dni w roku, dwadzieścia cztery godziny na dobę i umożliwia przelanie środków w ciągu sekund, czyli nie jest to system batchowy, jest to system rozliczający już pojedyncze płatności.
Ale z Express Elixiru, jeżeli chce się korzystać, to się ponosi dodatkowe opłaty.
To zależy od banku i polityki cenowej stosowanej przez dany bank, ale rzeczywiście często wiążą się z tym jeszcze dodatkowe opłaty dla klientów.
Mamy jeszcze system, który nazywa się Euro Elixir. Jak rozumiem, dotyczy on transakcji między krajami Unii Europejskiej.
Jak najbardziej. System Euro Elixir jest takim narzędziem, który łączy nasze banki z innymi krajami, krajami należącymi do wspólnego obszaru płatności, czyli SEPA. Rozlicza on płatności w euro i dzięki niemu możliwa jest właśnie efektywna wymiana także kosztowo płatności transgranicznych z innymi, z innymi krajami Unii Europejskiej.
W jaki sposób będzie się rozwijał Elixir? Czy wiadomo, w którym kierunku? Nie wiem, czy są jakieś nowe techniki, technologie, pomysły, może blockchain zaistnieje w, w tym wymiarze?
No system Elixir my cały czas unowocześniamy, wprowadzamy nowe funkcjonalności po to, aby wyjść naprzeciw zmieniającym się oczekiwaniom klientów. Natomiast wydaje się, że w średniej perspektywie czasowej przyszłość należy do płatności natychmiastowych, które oferują jednak nieporównywalnie szybszy czas realizacji płatności. Także jeżeli chodzi o szybkość realizacji przelewów, to tutaj zdecydowanie system Express Elixir wiedzie prym.
Ale czy standardem na rynku w Polsce będzie to, że wszelkie transakcje bankowe, przelewy z konta klienta na konto innego klienta, czy z konta klienta na konto firmy będą się odbywały natychmiastowo, czy też po prostu będziemy ciągle wybierali między wolniejszą i szybszą formą płatności?
W moim przekonaniu jest to kwestia czasu, to znaczy w dłuższej perspektywie rzeczywiście płatności natychmiastowe zapewne wyprą inne typy płatności, natomiast w nadchodzących latach będą to dwa funkcjonujące równolegle systemy z całą pewnością.